Dorota sporządziła z cukru i wody syrop do deseru. Stosunek masy cukru do masy wody w tym syropie jest równy 5/3. Jaki procent masy tego syropu stanowi masa cukru? No to ja bym się tutaj posiłkowała trochę na chemii wzorem na stężenie procentowe. Stężenie procentowe to jest masa substancji przez masę roztworu razy 100%. Masa cukru to jest w takim razie 5, do masy wody to jest 3, czyli do całego roztworu to jest 8. No i razy 100%. I tu zapisujemy, że to jest Cp równa się. Możemy teraz sobie to skrócić. Tu będzie na przykład na 4. To tu będzie 2, tu będzie 25. 6 razy 5 to jest 5 razy 5 to 125 drugich, czyli to jest 62,5%. Czyli tu jest odpowiedź E.